Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CSGO Skinsa. Dziś mamy 15 500, no i dzisiaj lecimy z kolejną skrzyneczką Ore Hauler Case. No, Miner nie spisał się w poprzednim odcinku. Zobaczymy, jak następna da. Ale zanim zaczniemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie plus 10% na doładowanie i 2,10 na start. Możecie płacić blikiem, Visa, przelew online, skiny, krypto, gift cardy oraz inne. Jak płacacie, dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać w Gold Rush evencie. Daily Case co 24 godziny darmowa skrzyneczka, no i na samym dole social case'y, Sistu, Discord, Instagram i Facebook Case. Także co? Lecimy. Ore Hauler. Co my tutaj mamy? W kosach. Bajonety. Lore, Autotronika, Case Hardened, Blue Steel, Brightwater, Black Laminate, Damascus i Scorched. No, oby siadło. Dwie stówy. No, w sumie dwie stówy nie są złe. W porównaniu do poprzedniej skrzynki, jak dawała. Zobaczymy, jak tutaj. Okej, 291 przekręcenie. Oj. Oj, lepiej daj kosę. Oj, lepiej daj kosę. Jest kosa, dobra, mamy kosę, mamy kosę, jest git, jest git, jest git, jest git. Blue Steel. 2,5. Dobra. Empress, Minimal Wear. Empress Factory New. Coraz lepiej. Kosa. O, no come on. Jest. Dobra, daj lorkę. Black Laminate. Dobra. Mecha Industries. Dwa razy. Kosa. Dobra. Chociaż to jedno, to jest git. Brightwater. Szkoda, że nie dwie, ale dobra. Co ja będę marudzić. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Idziemy na case battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment!
We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Jedziemy na case battle, trzeba przekręcić case battle. Gdzie jest ta skrzynka? Tutaj. 20, cyk, dwóch, standard, let's go. I dodajemy bota, bot Emily. No jak na razie średnio. Big Iron. Ale nie zwraca się. Okej, Chromatic. Tfu, Chromcan. Chromcan, nie Chromatic. Mecha Industries. Mecha Industries. Big Iron Factory New 170 zeta? O, Factory New poleciał. Empreska poleciała Factory New. Dobra, kosa. Proszę, daj mi tą kosę. Daj. No na dole kosa, no nie. No. Nieciekawie jest. O, dobra. Blue Steel. Spoko, spoko, dobra. Już idziemy na plus. Idziemy na fajny plusik. Kurw. Skort. Nieźle. Mecha Industries, Factory New tutaj. Minimal Wear. Jestem blisko. Jestem blisko. Jestem bardzo blisko. Jestem bardzo blisko wygrania. Ja pierd... Dobra. Underdog. I let's go. Dobra, Empress. Field tested.
Jak na razie w miarę git. No jakby ta kosa poleciała jemu. Come on, sypniesz mu coś lepszego w końcu? Daj kosę. Jeszcze nie mam słów. Okej, dobra, Empress. Jak znowu przegram groszami, no to powali mnie. Nie. Jeszcze lore. Ludzie. Dobra. I'm out. I'm actually out. Nie, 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 nie. Dobra. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.